Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobrze Was widzieć, moi drodzy, w trzeci dzień naszych rekolekcji. Bardzo się cieszę, że przyszliście na kolejną, właściwie już ostatnią naukę naszych rekolekcji i że będziemy mogli razem te rekolekcje zakończyć i razem cieszyć się później owocami tego, które takimi, jakimi Pan Bóg zechce wzbudzić w naszej wspólnocie. Chciałbym, żebyśmy, moi drodzy, dzisiaj zaczęli naszą naukę rekolekcyjną od wysłuchania pewnej pieśni uwielbienia, która bardzo pasuje nam do dzisiejszego tematu. Posłuchajcie.
Widzę dom, w nim drzwi, Ojciec czeka na mnie w nich, woła mnie. Wiem, że mogę wejść, On opatrzy rany me. Wiele bitew za mną jest.
To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół.
Widzę dom, w nim otwarte drzwi, Ojciec czeka na mnie w nich, woła mnie. Wiem, że mogę wejść, On opatrzy rany me. Wiele bitew za mną jest. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. To czas, by ucztować, w sercu mam pokój, gdy wokół wojna, na oczach moich wrogów Pan zastawia stół. On niesie
Obfitość do mojego i twojego życia. Bóg obfitości, dobry Ojciec. Wyznajmy to razem. Strach nie ma wstępu do tego domu. Oskarżyciele nie mają głosu. Pan sam pokonał moich wrogów. Strach nie ma wstępu do tego domu. Oskarżyciele nie mają głosu. Pan sam pokonał moich wrogów. Strach nie ma wstępu.
Dobrze, moi drodzy, chciałem, żebyśmy usłyszeli tą pieśń, ponieważ ona rezonuje najpierw z tym, co wysłuchaliśmy w Ewangelii, a później z historią tych ludzi, o których tak naprawdę opieramy się na tych rekolekcjach, czyli o rodzinę Ulmów. Dlaczego? Mówiliśmy sobie w pierwszy dzień o pięknie ich człowieczeństwa. Pokazywaliśmy ich jako ludzi zaangażowanych, pełnych miłości, dobroci, świętości. Ludzi, którzy wchodzili w społeczność, ale jednocześnie budowali swoją rodzinę. Wczoraj patrzyliśmy na nich jako na małżonków kochających się i rodzinę kochającą się i wykazującą pewne cechy, które budowały ich świętość. A dzisiaj? Dzisiaj chciałbym tą konferencję nazwać i właściwie dać jej taki, można powiedzieć, tytuł Piękny Dom. Mieliśmy pięknych ludzi, piękną rodzinę, a dzisiaj mamy piękny dom. Dom, który jest otwarty, ale też dom, który nie jest tylko i wyłącznie domem ludzkim, ale jest domem kogoś więcej. Jest domem, w którym czuć obecność Ducha Świętego. Jest domem, w którym czuć obecność Boga. I takie mają być, moi drodzy, nasze rodziny i takie mają być nasze domy. Jeżeli wsłuchaliście się w tekst tej pieśni, ona jest przepiękna. Ona niesamowicie daje taką manifestację mocy Bożej w tych wspólnotach, które modlą się tą pieśnią. I kiedy śpiewamy w tej pieśni widzę dom, w nim otwarte drzwi, Ojciec czeka na mnie w nich. Czy wam się to kojarzy? W pierwszy dzień zaczęliśmy od tej Ewangelii, prawda? Ojciec miłosierny, który z otwartymi ramionami czekał na swojego syna marnotrawnego. Dalej śpiewali ludzie, którzy wykonują tą pieśń akurat na tym nagraniu w pewnym momencie, w takim przejściu, w takim bridge, śpiewali: strach nie ma wstępu do tego domu. Oskarżyciele nie mają głosu, Pan sam pokona moich wrogów. I to, moi drodzy, wydarzyło się w życiu naszych bohaterów rodziny Ulmów. Chciałbym, żebyśmy posłuchali pewnego wycinka z ich życia. Posłuchajcie.
Jesienią 1942 roku do domu Józefa i Wiktorii Ulmów przyszła żydowska rodzina Goldmanów z Łańcuta. Saul Goldman, który przed wojną był znanym w okolicy handlarzem bydła, i jego czterej synowie o nieznanych imionach. Ulmowie udzielili im schronienia na poddaszu. Wkrótce do ukrywających się dołączyły także dwie córki oraz wnuczka Chaima Goldman z Markowej, Lea Lajka Dinder z córką o nieznanym imieniu i Gienia Gołda Grünfeld. Wcześniej Goldmanowie ukrywali się i za opłatą pomagał im w tym Włodzimierz Leś, granatowy policjant, który mieszkał pod Łańcutem. Goldmanowie zostawili mu swój majątek, lecz Leś przestał udzielać im wsparcia i nie chciał oddać mienia. Wtedy udali się do Ulmów. Na poddaszu w domu Ulmów 8 osób żyło ponad rok. Mężczyźni pomagali przy garbowaniu skór, piłowali deski, rąbali drwa na opał. Ich praca została nawet przez Ulmę sfotografowana, podobnie jak wiele innych scen z życia codziennego rodziny. Wydawało się, że piekło okupacji jest gdzieś daleko. Ale to pozór, bo wokół była śmierć. Wszyscy widzieli ją wielokrotnie. A przecież okna domu rodziny Ulmów wychodziły na tak zwany okop, gdzie ciągle rozstrzeliwano Żydów. Moi drodzy, jeżeli my otworzymy dom, nasze domy, nasze rodziny, nasze przestrzenie na obecność Boga, jeżeli my pozwolimy Bogu, aby to On był przestrzenią jednoczącą nasze rodziny, nasze społeczności, nasze małżeństwa, to wtedy nasze serce zaczyna nie tylko otwierać się na nas samych, ale zaczyna otwierać się w trudnych sytuacjach na to, żeby pójść za głosem tego, który wzywa nas do postawy heroicznej, a nie pójść za swoją wygodą. Moi drodzy, czy Józef i Wiktoria Ulma zgodzili się, w sensie nie bali się tego, żeby przyjąć Żydów? Bali się. I o tym mówią zapiski błogosławionego Józefa z jego pamiętnika. Czy podjęli tą decyzję razem i świadomie? Tak. O tym też mówią zapiski w ich pamiętniku. Czy zdawali sobie sprawę z tego, jaka może czekać ich kara? Tak, zdawali sobie. A jednocześnie Biblia, o której już mówiłem, z ich domu pokazuje motywację, dlaczego przyjęli tych ludzi pod swój dach. Kiedy otworzymy Biblię na tym fragmencie Ewangelii, który usłyszeliśmy dzisiaj i który specjalnie dla was odczytałem, Ewangelii o miłosiernym Samarytaninie, to na tej stronie własnoręcznym, czerwonym atramentem zapisane jest ręką Józefa Ulmy. Taki chcę być. Taki chcę być.
I moi drodzy, to była ich motywacja. To była ich motywacja, że chcieli być jak ten Samarytanin. I kiedy zobaczyli w biedzie ludzi uciekających przed tak naprawdę oprawcami, którzy tylko i wyłącznie chcieli ich zgładzić z tego powodu, jakiej byli narodowości, ich serce stopniało. Ich serce otworzyło się. Drzwi ich domu stały się drzwiami domu miłosiernego Ojca. I mimo trudności, i mimo lęku, i mimo wątpliwości, i mimo tego, że zdawali sobie sprawę z konsekwencji, jakie to może przynieść, heroicznie przyjęli tych ludzi pod swój dach. Nie tylko oni, bo w tych okolicach wiele rodzin przyjmowało Żydów, wiele rodzin ich ukrywało, wiele rodzin im pomagało, bo to wynikało z głębokiego zjednoczenia tych rodzin, a szczególnie rodziny Ulmów z Bogiem. Bracia i siostry, kiedy patrzymy na tą Ewangelię, to w niej jest niesamowita jedna rzecz. Wiecie jaka? Że temu człowiekowi, który został obity, okradziony, zostawiony na pastwę losu, pomógł Samarytanin. Kim byli Samarytanie? Samarytanie, można powiedzieć, byli pewną odłączoną społecznością od całej gminy żydowskiej, nieuznawaną przez tą gminę żydowską. Żydzi żywili wobec tych Samarytan nienawiść. I co się dzieje w dzisiejszej Ewangelii? Idzie kapłan, który, można powiedzieć, był uosobieniem tego, co było najlepsze, miał być przynajmniej uosobieniem tego, co było najlepsze w religii judaistycznej, w religii w czczeniu Boga Jahwe. Popatrzył, poszedł dalej. Szedł Lewita, który był uosobieniem pobożności. Popatrzył, poszedł dalej. A kto zatrzymał się przy tym człowieku? Samarytanin. Ten, który pewnie przez niego samego był uznawany za wroga, za odszczepieńca, za kogoś, za kogo nie warto czegokolwiek robić. A jednak się zlitował, a jednak umiłował. Dlaczego? Dlatego, że w jego sercu była prawdziwa obecność Boga. I tak było też w sercu naszych kochanych bohaterów, rodziny Ulmów. To oni przez to, że poczuli i mieli realną obecność Pana Boga i relację z Panem Bogiem, to oni potrafili otworzyć swoje serca na heroizm wiary. I teraz możecie zapytać, co nam to mówi dzisiaj? Jak to ma wpływać na nasze rodziny? Moi drodzy, jeżeli zakorzenicie się w Panu, jeżeli zakorzenicie się w Jezusie Chrystusie, to wasze serca staną się heroiczne. W jakich przestrzeniach? Co jest dzisiejszym heroizmem naszych rodzin? Pierwszym heroizmem jest to, żeby potrafić odpuścić pewne rzeczy, żeby być dla siebie.
Odpuścić kolejne nadgodziny, odpuścić swoje wygody, aby być dla drugiego człowieka, dla swoich dzieci, dla swojego współmałżonka, o czym mówiliśmy sobie wczoraj. To pierwszy heroizm. Czy heroizmem naszego życia nie jest to, kiedy my potrafimy w naszym życiu właśnie pewne rzeczy, które przynoszą nam satysfakcję, odpuścić tylko i wyłącznie po to, żeby kochać? Jest. Co jest innym heroizmem naszego życia? Innym heroizmem naszego życia, moi drodzy, jest to, że my jako rodzice potrafimy stawiać granice. To też jest heroizm, bo dzieci będą mówić, a inni mają, ale ty nie masz. Bo my chcemy twojego rozwoju, a nie twojego dobrobytu. Są dwie różne rzeczy. Heroizmem naszego życia i heroizmem w naszych rodzinach jest to, że może są babcie, dziadkowie w naszych domach, którzy mimo braku sił, mimo swoich chorób, mimo swojego wieku wspomagają nas. Może gotują obiad, może pomagają sprzątać, może zajmują się naszymi dziećmi. Czy to nie jest heroizm współczesnego świata? Owszem, jest. I tych takich heroizmów prostych, tych heroizmów codziennych, tych heroizmów takich, które my tak naprawdę ich nie zauważamy, ma być w naszym życiu coraz więcej. Ale one będą możliwe tylko wtedy i tylko w tym momencie, jeśli naprawdę, realnie, głęboko zanurzymy się w naszym Bogu. Heroizmem będzie to, że bracie, siostro, zadbasz o swoje zdrowie dla swoich dzieci i dla swojego współmałżonka, abyś mógł być z nim jak najdłużej. Heroizmem będzie to, że wtedy, kiedy pojawia się konflikt, opanujesz emocje i zaczniesz rozmawiać. Heroizmem będzie to, że będziesz potrafił mimo swojego zmęczenia zatroszczyć się i być czuły wobec swojego współmałżonka. Trudne? Tak, bo to jest codzienność. I dla nas czyny wielkie, one są najbardziej świetliste, ale one nie są głównym heroizmem naszego życia. Głównym heroizmem naszego życia jest piękne przeżywanie codzienności. Piękne przeżywanie szarych, codziennych obowiązków. Wkładanie w nich serce i miłości. To jest prawdziwy heroizm. Moi drodzy, dzisiaj na końcu tej Ewangelii pada słowo: idź i ty czyń podobnie. I dzisiaj przykład rodziny Ulmów, którzy są nazywani błogosławionymi Samarytanami z Markowej ze względu na tą Ewangelię. Ten przykład woła do nas: idź i czyń podobnie. Zauważaj tego, który jest w potrzebie i nie wahaj się mu pomóc. I nieważne, czy to jest twój współmałżonek, czy to jest, mówiąc bardzo wulgarnie i bardzo ostentacyjnie, żul leżący zażegany w rowie.
To jest taki sam bliźni i to jest taki sam człowiek. To jest, moi drodzy, heroizm miłości i naszej wiary. I ten heroizm, który był w nich, w ich codzienności, doprowadził ich do czynu świetlistego. Posłuchajcie. Tuż przed świtem 24 marca 1944 roku do Markowej przyjechali z Łańcuta niemieccy żandarmi wraz z granatową policją. Oprawcy byli dobrze poinformowani. Wiedzieli, w jakim celu jadą do Markowej i kogo tam szukają. Na poddaszu znaleźli ukrywających się Żydów. Rozległy się strzały. W ciągu kilkunastu minut z rąk żandarmów zginęli wszyscy członkowie rodziny. Najpierw Józef i jego żona Wiktoria, będąca w zaawansowanej ciąży, na oczach ich dzieci, a następnie dzieci, sześcioro po kolei oraz wszyscy ukrywający się Żydzi. Na Ulmów, prawdopodobnie w obawie przed utratą pozyskanego majątku, doniósł najpewniej Włodzimierz Leś. Patrzcie, jak polskie świnie giną. Świnie, które przehodowują Żydów, miał powiedzieć podczas egzekucji jeden ze sprawców, Józef Kokot. Ciała ofiar na rozkaz Niemców zakopali mieszkańcy wsi. Jeden z braci Józefa, Władysław Ulma, zapisał w relacji z tego czasu. W tydzień po tym wypadku ciała pomordowanego brata i jego rodziny powkładaliśmy do trumien i wywieźliśmy na cmentarz. Ciała Żydów zabrała ekipa żydowska dopiero po wyzwoleniu. Wielki czyn i wielka ofiara. Ale ofiara, która nie tylko otworzyła serca ludzi w Markowej, ale otworzyła serca całego świata. Bo dziś są oni czczeni jako błogosławieni Kościoła katolickiego. Nie dlatego, że zginęli, nie dlatego, że pomagali Żydom, ale dlatego, że odpowiedzieli na wezwanie Chrystusa. Idź i ty czyń podobnie. I dzisiaj Chrystus wzywa nas, parafian z naszej miejscowości, parafian tej pięknej parafii ciała i krwi Chrystusa, abyście szli i wasze małżeństwa czynili świętymi, na wzór świętości małżeństwa błogosławionej rodziny Ulmów. I to nie jest wezwanie teoretyczne. To nie jest wezwanie, które ma wybrzmieć dzisiaj jako puenta tych rekolekcji i pozostać. To jest wezwanie, które ma rezonować w waszych sercach na wieczność. Bo każdy z nas jest powołany i wezwany do świętości. A fundamentem tej świętości jest świętość wasza osobista, każdego z was i wasza jako małżonków. Jeżeli nie będzie świętych małżeństw, troszczących się o siebie małżeństw, miłujących się i kochających się małżeństw, to całe społeczeństwo będzie chore i będzie niewypełnione miłością.
Tak stworzył nas Bóg. Stworzył mężczyznę i kobietę. I po to mężczyzna odchodzi do swojej żony, aby stać się z nią jednym ciałem i jednym sercem. Trzeba o tym pamiętać. I to jest bardzo ważne, żebyśmy właśnie w taki sposób mogli żyć i żebyśmy w taki sposób mogli funkcjonować. Bracia i siostry, nie ma się czego bać, bo strach nie ma wstępu do waszego domu, jeśli w tym domu jest Bóg. Ci, którzy będą was wyśmiewać, oskarżyciele, nie mają głosu, kiedy z wami jest Bóg. I Pan sam pokona wrogów i przeciwności, jeśli z wami jest Bóg. Tylko temu Bogu się zawierzajcie. Wczoraj dałem wam narzędzie. Ci, którzy byli na wieczornej adoracji i odnawiali i właściwie uczestniczyli w modlitwie za siebie, dałem wam narzędzie do wzywania Boga do waszych domów i do waszych przestrzeni. Proszę was o to, żeby ta modlitwa z wami została. Proszę was o to, aby ta modlitwa wzajemna za siebie była waszą codziennością, bo to będzie wzywać imienia Bożego i obecności Bożej w waszym życiu. Bracia i siostry, ostatnią rzeczą, jaką chcę powiedzieć i jaką chcę wam tutaj zostawić, to jest wielkie dziękczynienie i wielkie podziękowanie dla was wszystkich, bo daliście niesamowicie piękne świadectwo tego, że tutaj jesteście, tego, że z taką wielką skupieniem i uwagą słuchacie tego wszystkiego, a treści wcale nie są łatwe. Tego, że z wielką ofiarnością przychodzicie po całym dniu pracy, po całym dniu zajęć i chcecie być blisko Boga. Tego, że każdego dnia widzę coraz więcej twarzy w tym kościele. I to jest piękne, bo to pokazuje, że przychodzicie spotkać prawdziwego i żyjącego Boga, który tutaj mieszka. Kochani, niech te rekolekcje będą rzeczywiście czymś, co uświęci ten dom Boży. Niech te rekolekcje będą czymś, co uświęci te domy, czyli wasze domy. I te domy, czyli wasze małżeństwa. Proszę was o to i ufam, że jeżeli powierzycie to wszystko Panu Bogu i będziecie z Nim, to zwyciężycie i to wszystko w waszym życiu się spełni. Kochani, w pierwszym czytaniu, które dzisiaj zostało nam pięknie odczytane, usłyszeliśmy takie słowa. Miłość niech będzie bez obłudy. Miejcie wstręt do złego. Podążajcie za dobrem. W miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi. W okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie.
Nie opuszczajcie się w gorliwości. Bądźcie płomiennego ducha. Pełnijcie służbę Panu. Weselcie się nadzieją. W ucisku bądźcie cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Zaradzajcie potrzebom bliźnich. Przestrzegajcie gościnności. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. To są trudne wezwania, ale to są wezwania, które świadczą o naszym chrześcijaństwie. Błogosławcie tych, którzy wam złorzeczą. Nie opuszczajcie się w gorliwości. Niech wasza miłość będzie bez obłudy, a niech wasze małżeństwa będą święte. Niech będzie w nich miłość, która jest według pierwszego listu do Koryntian. Cierpliwa, łaskawa, niezazdroszcząca i pełna. Za chwilę, kiedy będziemy odnawiać nasze przyrzeczenia małżeńskie, wybrzmi pieśń, w której ten hymn o miłości będzie. Słuchajcie się też niego, bo to są niesamowicie piękne słowa. Do zobaczenia i powodzenia. Amen.